Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Serwis. Łomża, Aleja Legionów 120A. Panie doktorze, Międzynarodowa Konferencja Bujatryczna to powoli staje się prawdziwa tradycja i takie wyczekiwane jesienne święto lekarzy weterynarii, w tym roku czwarta. Na co szczególnie należałoby zwrócić uwagę?
Hitem corocznym każdej jednej konferencji jest to, że ta konferencja składa się, mimo tego, że trwa w sumie czwartek, piątek, kończy się w sobotę, jest podzielona na dwa etapy. Pierwszy etap to jest etap naukowo-dydaktyczny, który wprowadza różnego rodzaju nowości dla lekarzy weterynarii, rolników, firm, które współpracują z rolnictwem i dla rolnictwa. I drugi etap to są zajęcia praktyczne. I właśnie te zajęcia praktyczne są, muszę powiedzieć, nowością w ogóle w kraju, bo niewiele ośrodków taki tryb szkolenia, konferencji preferuje. My właśnie w związku z tym, że jest to Podlasie, że tutaj Podlasie płynie mlekiem, to doszliśmy do wniosku, że nie tylko teoria, ale przede wszystkim praktyka. Praktyka powinna być wprowadzana w takich czy na takich konferencjach, bo jest ona bardzo ważnym elementem. Uczy i jednocześnie podnosi wiedzę nie tylko lekarzy, ale również naszych producentów rolników.
To nawet gdzieś w strategii województwa podlaskiego jest zapisane, tej najbliższej, na najbliższe lata, że musimy postawić na inteligentne specjalizacje, a rolnictwo, przemysł spożywczy to właśnie te inteligentne specjalizacje naszego regionu. Jak zatem dużym zainteresowaniem cieszy się Państwa konferencja wśród lekarzy weterynarii z tego regionu?
Tutaj muszę powiedzieć, że wczoraj było no mniej, co prawda, zainteresowanych niż tutaj dzisiaj. Dzisiaj tu około 200 osób jest na auli. Tam wczoraj było około 100. Lekarze, którzy przyjechali z terenu bezpośrednio na konferencję i uczestniczyli w tej konferencji. To proszę sobie wyobrazić, że to dla tych, którzy na co dzień mają kontakt ze zwierzęciem, z gospodarstwem, no, praktykują, wykonują określone zabiegi. On wygospodarował czas, żeby tutaj przyjechać i uszczknąć tej wiedzy, tej nowej, nowoczesnej wiedzy i coś nowego się dowiedzieć właśnie, bo te konferencje zarówno Teoretyczna i praktyczna część to mają za zadanie, taki jest nasz zamiar, wprowadzać <clears throat> innowacyjność w zagrodzie, u rolnika w gospodarstwie, ale żeby tą innowacyjność wprowadzać, to oczywiście nie tylko lekarz musi się uczyć, najpierw lekarz i później rolnik. Nasi rolnicy z roku na rok są coraz bardziej doświadczonymi, coraz bardziej wykształconymi. Wiele młodych wraca po skończeniu studiów tutaj w nasz region, dalej prowadzi gospodarstwa mleczarskie po rodzicach i oni już doskonale wiedzą, że muszą korzystać z nowości, które gdzieś tam inne kraje stosują. I tutaj jest to międzynarodowa konferencja, bo ściągamy lekarzy praktyków. Lekarzy praktyków z różnych ośrodków, na przykład wczoraj byli panowie z Wiednia, z kliniki wiedeńskiej i wspaniale tutaj opowiadali o wszystkich elementach związanych z mastitami, z zapaleniem właśnie wymienia. To ciekawe spojrzenie i nowe spojrzenie, albo może nie tyle nowe, co inne jest po prostu bardzo, bardzo ważnym. Czy Włosi, którzy byli w ubiegłym roku, wykonywali zabiegi na wymieniu, chirurgiczne zabiegi na wymieniu, ale to ważne jest, jaką metodą, jak on to robi, ile czasu jemu to zajmuje. Czy przemieszczenie trawieńca też tak samo, prawda? Więc dla naszych lekarzy tutaj z całej Polski przyjeżdżają lekarze, przyjeżdżają rolnicy, przyjeżdżają również firmy paszowe, które wysyłają tutaj swoich pracowników, przedstawicieli po to, żeby również oni dowiedzieli się o nowych trendach, o nowościach, które są wprowadzane w rolnictwie, bo to przecież nie tylko jest weterynaria, ale nie tylko zwierzęta, ale przecież doskonale wiemy, że żeby zwierzę nie chorowało, to musi jeść odpowiednią paszę, musi być odpowiednia dawka pokarmowa dla każdego jednego zwierzęcia. Nie tak jak ileś tam lat wstecz nasz dziad czy pradziad, mając kilka krów, wszystkim rzucił, zadał paszę treściwą wszystkim jednakowo i był zadowolony. Niestety teraz wchodzi rachunek ekonomiczny. Trzeba liczyć, ile ja mam mieć paszy, skąd tą paszę będę brał, jakiej jest ona jakości, a może firma specjalistyczna mi jakąś kiszonkę wykona.
Panie doktorze, jednocześnie ta dzisiejsza uroczystość, otwarcie było połączone z takim miłym akcentem wręczenia medali. Kto i za co je otrzymał, za co te wyróżnienia były przyznane?
Są to odznaczenia tych osób, z którymi My na co dzień współpracujemy. Zostali oznaczeni za swój wkład, za osiągnięcia, za pomoc w rozwijaniu właśnie kultury w naszym rolnictwie podlaskim. Dwa odznaczenia ważne, ale jedno najważniejsze, bo jeden krzyż dostał tutaj kolega, który, no znam go osobiście, bardzo aktywnie działa na rzecz naszego rolnictwa podlaskiego, pan doktor Andrzej Czerniawski, prezes Północno-Wschodniej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, który nie tylko jest szefem lekarzy na Podlasiu, ale również w Izbie Krajowej bardzo aktywnie działa po to, żeby można było pomagać rolnikom, wspierać ich, doradzać. To jest bardzo ważny element, że my nie powinniśmy w ogóle jako społeczeństwo odcinać się od rolnictwa. My powinniśmy rozumieć to rolnictwo, a gdzie będziemy rozumieli rolnictwo, czy rolników, jeżeli będziemy znali ich problemy, ich tematy.
Państwo wystawiacie urządzenia, tak, dla lekarzy weterynarii. Co to są za urządzenia, jakby co proponujecie weterynarzom?
Przede wszystkim są to urządzenia ultrasonograficzne, czyli ultrasonografy do dużych zwierząt. Jeżeli chodzi o jeszcze asortyment, to mamy też i dla hodowców, i też dla rolników, tak? Ale głównie robimy sprzęt ultrasonograficzny.
Czy jakimś zainteresowaniem, już można powiedzieć, cieszy się Państwa sprzęt? Może w ogóle jest znany w regionie i tak naprawdę Wasza obecność jest bardziej prestiżowa niż zachęcająca do zapoznania się z firmą, tak?
Na pewno firma jest znana, bo już od 26 lat istniejemy na rynku polskim. No, musimy podtrzymywać też relacje z klientami, tak? Czyli pokazywać się na takich właśnie konferencjach, a zainteresowanie jest coraz większe.
Czy sprzęt dla lekarzy weterynarii goni, jeśli chodzi o zaawansowanie technologiczne, ten używany w medycynie?
Tak, jak najbardziej. To jest praktycznie coraz bliżej, zbliżamy się do takiego poziomu, jak jest w medycynie ludzkiej. Jeżeli chodzi o duże zwierzęta, no ten poziom troszkę jest niższy, natomiast już u mniejszych zwierząt, tak, pieski i kotki, to jest prawie to samo, co w medycynie ludzkiej.
Firma zajmuje się produkcją probiotyków dla zwierząt i nawozów ekologicznych. Probiotyki dla zwierząt są w dwóch formach. W formie płynnej jest to preparat EM Probiotyk oraz w formie sypkiej pod postacią przefermentowanych otrąb pszennych.
Kiedy myślimy o probiotykach dla ludzi, to najczęściej kojarzy nam się na przykład weź probiotyk, kiedy bierzesz antybiotyk, tak? Jako taka osłona. A jak wygląda to w przypadku zwierząt?
W przypadku zwierząt zastosowanie probiotyku ma głównie na celu regulację procesów trawiennych, wzmożenie procesów odpornościowych i zwiększenie, jeśli chodzi na przykład o bydło, zwiększenie wydajności mlecznej przy obniżeniu komórek somatycznych.
Państwa firma po raz pierwszy gości na konferencji bujatrycznej w Łomży.
Z tego, co jest mi wiadomo, jest to już kolejna edycja. Staramy się co roku gościć u Państwa i promować nasze produkty.
Produkty pielęgnacyjne dla zwierząt i dodatki paszowe dla schorzeń metabolicznych.
Dlaczego jest to tak ważne dla hodowców bydła bądź dla lekarzy weterynarii, którzy zajmują się pielęgnacją tych zwierząt?
Jest to naprawdę duża grupa schorzeń, które dotykają bardzo często bydło i w pełni bezpieczne, bezkarencyjne produkty, które znalazły zastosowanie w codziennym leczeniu zwierząt.
Państwa obecność to jest przede wszystkim informacja, tak? Informacja dla hodowców, dla weterynarzy, że firma jest, że tego typu produkty istnieją, można liczyć na jakieś doradztwo?
Jak najbardziej. Ja ze swojej strony udzielę wszelkich informacji, zarówno medycznej, takiej typowo weterynaryjnej, jak i dotyczącej preparatów.
Firma Konrad co roku gości na konferencji bujatrycznej, tej międzynarodowej, dużej konferencji dla lekarzy weterynarii, która w Łomży jest zorganizowana. Jesteście Państwo jedną chyba z niewielu łomżyńskich firm obecnych tutaj. Co macie do zaprezentowania i do zaproponowania hodowcom i weterynarzom?
Nasza firma działa w kilku płaszczyznach. Głównie zajmujemy się handlem bydłem. Sprzedajemy jałowice hodowlane, krajowe, jak i importowane. Pracujemy też w branży genetycznej. Tutaj szeroki wachlarz nasienia buchajów różnych ras, różnych firm. Poza tym też zajmujemy się handlem warchlakami importowanymi, głównie z Danii. Także tutaj nasza obecność tutaj myślę, że jest tak najbardziej trafiona ze względu na współpracę z wieloma lekarzami weterynarii i hodowcami.
A osoby, które zatrzymują się przy Państwa stoisku, o co w takim razie najczęściej pytają, jakiej wiedzy szukają?
Pytają głównie o nasiona buchajów, jakich ras możemy tutaj dostać, w jaki sposób skontaktować się z naszymi przedstawicielami, dotrzeć do firmy, jak również o aktualną ofertę jałowic, jakie są ceny, jakie rasy mamy w danej chwili.
To w takim razie w tym momencie jakie są ceny tych jałowic?
To w zależności, mamy bardzo, bardzo szeroki zakres. Tutaj jałowice hodowlane, krajowe. To są naprawdę ceny od 5,5 do 6,5 tysiąca. Importowane jałowice są ceny zróżnicowane w zależności od rasy. Jałowice typu rasy HF to są ceny od 6700 do 7, nawet 900 plus VAT. Mamy w tej chwili na przykład u nas na oborze Brown Swissy austriackie, to jest cena tam około 7,5 tysiąca plus VAT. Także to jest naprawdę bardzo zróżnicowane ceny w zależności po prostu od konkretnych sztuk, od rasy. Nowością teraz w naszej tutaj firmie na bazie w Łomży jest sprzedaż krów pierwiastek, HFek z Danii.
Ale generalnie cena bydła waha się, podlega dużym wahaniom i częstym, czy utrzymuje się na podobnym poziomie? Już nawet nie pytam o państwa firmę konkretnie, tylko tak szerzej nawet o rynek, tak?
No, tendencja jest raczej wzrostowa. Od kilku lat, jak obserwujemy, no to ceny bydła raczej no, nie spadają. Jeżeli te spadki są, to bardzo nieznaczne, a no raczej cały czas po prostu jednak rosną te ceny.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Service. Łomża Aleja Legionów 120A.